Cześć, z tej strony Człowiek Artysta. Moim gościem jest dzisiaj,
Witek, Witek Liszkowski.
żeby po prostu nie przedłużać, oddaję głos mojemu gościowi, który pokaże Wam fantastyczne miejsce. Czy możesz powiedzieć na przykład, gdzie się znajdujemy?
Jesteśmy na podwórku na Roosevelta pięć. Jest to podwórko, które, na którym działają artyści w ośrodku kulturalnej animacji podwórkowej i współpracują z mieszkańcami, prowadzą warsztaty oraz tworzą te murale, które otaczają, okalają te podwórko w całości. Jeżeli chodzi o, o naszą fundację, no to po prostu powstaliśmy w dwa tysiące trzynastym roku. Wygraliśmy konkurs na prowadzenie zajęć warsztatów w Okapie. Przez dwa lata prowadziliśmy konwencjonalne warsztaty, ale zauważyliśmy, że po prostu mury są zniszczone, że można by było elementy ceramiczne wykorzystać kolażowo jako płaskorzeźby. No, że warto wyjść na zewnątrz po prostu z mieszkańcami, którzy bardzo chętnie malowali i którzy chcieli malować i projektowali przeróżne rzeczy.
Czyli to jest tak jakby taki projekt społeczny, jak można powiedzieć. Dla mieszkańców fajnie bardzo.
Dokładnie. Tak. Mieszkańcy są współautorami tego wszystkiego.
Mhm.
Tu stoimy przy ścianie na przykład, yy, która jest zaprojektowana przez panią Irenę.
Okej, możemy już tak. Aha.
Pani Irena namalowała taki sam obraz, a on został później przeniesiony po prostu z lekkimi modyfikacjami, czyli tymi płaskorzeźbami.
To rozumiem, że, że to jest pani Irena właśnie, tak?
Tak, to jest dokładnie pani Irena przy sztaludze.
Okej. Okej.
I w ten sposób y, powstawały następne murale.
Okej.
Tam jest część poświęcona mieszkańcom.
Mhm. Może przejdziemy tam, co? Będziemy tak po prostu...
Dobra, oczywiście.
Y, y, na pewno nie zdążymy wszystkiego omówić, ale y, będziecie na pewno zadowoleni. Chodź, zobaczcie na przykład tutaj, to fajnie wygląda.
No, to są miejscowe zwierzęta plus wymyślny, zjawiskowy anioł zaprojektowany przez jednego z mieszkańców.
Aha. Mhm.
Natomiast tutaj są panie, które mieszkają w tej, tej, tej części kamienicy, pani Maria i, i druga Maria, one po prostu y, zrobiły projekty, to są ich obrazy jednej Marii, drugiej Marii, no i one po prostu zostały uwiecznione w tej części. W następnej mieszkają Romowie, w związku z tym jest to ściana poświęcona Romom.
Okej.
No więc w ten sposób chcieliśmy spersonalizować te osoby, upodmiotowić je, żeby po prostu były bardzo zainteresowane, zżyte z tym miejscem i żeby chro- chroniły swoją obecnością tutaj na, jako wizerunki.
Zszyte z tym miejscem, rzeczywiście. Aha. I też taką też indywidualność narodową, taką, taką...
Tak, tak. I, no i muszę ci powiedzieć, że od, od tylu lat, tych pięciu, sześciu lat, tu nie było ani jednego y, fragmentu zniszczonego.
Y... Okej, chodźmy dalej. Zwróć, zwróćmy uwagę na, na tą ceramikę tutaj.
No tak, w róż, w różnych miejscach powstają takie niuanse właśnie wykorzystujące te konteksty miejscowe, prawda?
Tak, mhm.
Wnęki, nie wnęki, zagłębienia.
To jest bardzo fajnie zrobione.
No.
To jest tak jakby tak na takiej tle tapety trochę.
No dokładnie tak jest.
No.
No to historia tej tapety jest taka, że to jest tapeta z Teatru Polskiego, która miała posłużyć do wykonania scenografii jakiegoś wnętrza petersburskiego, a została przeniesiona tutaj.
Naprawdę, świetnie. Aha. Aha. Bardzo fajnie. Zobaczcie, więc...
Dlatego jest taka kolorowa. Tam jest część taka bajeczna, czyli rajski ogród.
Aha. Tak, tak, tak.
Jest to część fantazyjna i tam jest ogrom rzeźb właśnie Zenona, który z zawodu jest ślusarzem, a tutaj stał się u nas w Okapie rzeźbiarzem.
Mhm.
Jest taki wspaniały paw zrobiony, są ptaki, jest też tutaj nad Niagarą <laughs> jakąś fantazyjną orzeł wyrzeźbiony przez pana Zenona, bocian wyrzeźbiony przez pana Zenona, także tych...
Mhm. A gdzie jest pan Zenon?
No jest tutaj, tutaj, bo Zenon jest kustoszem i może, może go
Dzień dobry.
Dzień dobry.
przepytasz właśnie.
Witamy serdecznie.
Jestem w dwóch miejscach, tu i tam.
Mhm. Tak, okej. To pro, mo, może zobaczymy, jasne.
Na ścianie można zobaczyć. <laughs>
No.
Okej.
Ja, żona, sąsiadki, także to są ludzie stąd wzięci.
Czyli, czyli ludzie, z którymi po prostu jesteś zżyty, czyli to, co słyszeliśmy po prostu, czyli tak jakby y, to wszystko tak jakby was y, tak jakby łączy te miejsce, w którym po prostu jesteście.
Tak, to, to, to mało powiedziane, bo na przykład z których mieszkają Romowie, z którymi przed, zanim zaistniały te murale, zanim to z, z, zaistniał ten fundacja, no to żeśmy żyli tak na stopie wojennej.
Mhm. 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 Aha. Mhm. Mhm. Okej, czyli po prostu tak jakby zakopaliście topór dzięki temu.
Tak, ich dzieci chodzą na nasze zajęcia tutaj do Okapu i no teraz są normalnie kumplami, także.
Aha. Mhm. Mhm. No i to jest najważ- najważniejsze. Właśnie o to chodzi w takich projektach społecznych, żeby po prostu tak jakby jednoczyć ludzi, a nie dzielić. Oczywiście. Bardzo podoba, podobają mi się też te elementy naprawdę ceramiczne, ta ceramika, która tutaj jest. Mam pytanie, w jaki sposób wypalaliście tą ceramikę? To jest, rozumiem, że w jakimś, jakimś na pewno, w jakiejś pracowni ceramicznej, tak?
Tak, mamy pracownię ceramiczną i mamy, mamy, mamy pracownie, które prowadzą nasze koleżanki plastyczki i mamy piec ceramiczny.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
I są to zajęcia, które cieszą się bodaj największym zainteresowaniem, ponieważ okazuje się, że ta praca manualna w glinie przynosi ludziom bardzo wielką przyjemność, ale ja nie jestem malarzem i grafikiem, w związku z tym ja nie uczestniczę w tych zajęciach.
Mhm. Mhm. Przyjemność. No. Mhm. Mhm.
Więcej Zenek może powiedzieć, bo on jest aktywnym uczestnikiem.
Okej. Czyli...
Nie, no to są takie, są poszczególne etapy, że pierw bierze się glinę ceramiczną, formuje, dodając albo ujmując glinę.
Mhm. Mhm.
Potem glina musi wyschnąć, następnie jest etap, pierwszy etap wypalania, to jest na biskwit tak zwany, to jest około dziewięćset stopni Celsjusza.
Mhm. Czyli dużo.
Tak, potem trzeba to poszkliwić i jeszcze raz drugi wypał, to jest około tysiąc dwieście stopni.
Mhm.
No i wtedy dopiero kolorów nabiera.
Czyli można powiedzieć, proces jest, jest, można powiedzieć, dla mnie skomplikowany, ale pewnie w, w praktyce może to aż takie trudne pewnie nie jest.
No jak ktoś się przyzwyczai do tego, to jest normalne.
Mhm. Okej.
Jak mówiłem, bardzo dużo ludzi tutaj jest, nawet sesje fotograficzne są, zobaczcie. Kręcimy materiał na wideobloga o sztuce Człowiek Artysta. Zapraszamy do sprawdzenia materiału.
Człowiek artysta, proszę bardzo.
Na tamto idzie też mural, na drzwi.
Tak, to zależy od pani fotograf, gdzie pójdziemy, na jaki mural.
Tutaj jest świetnie. Jeszcze wejdę tutaj w tą dziurę. Zobaczę, co, co tu jest. Patrzcie. Dzień dobry. Nie, nie, nie będę nagrywał, jasne, spokojnie. Tutaj ominę was trochę, dziewczynę. Okej. Lecimy.
Do trzydziestu.
Zobaczcie, jakie podwórko jest naprawdę niesamowite.
Pies okapowy.
Okapowy. I kot. Kot też okapowy?
Kot też, też.
Aha. Kurczę, jakie to jest olbrzymie, zobaczcie. E, w jakim czasie robiliście ogólnie to? W jakim...
Podwórko?
Mhm.
To murale na podwórku powstawały w okresie dwóch lat.
Tak, tak, tak. Mhm. Tak. Mhm.
Może trochę więcej niż dwa lata. No i to było to, to, to były te miesiące, kiedy można malować, czyli wiosenne, letnie i jesienne, prawda?
Mhm. Tutaj rozstawialiście rusztowanie, czy po prostu tak z drabinek na... Yy...
Z drabinek, z, nie, z niewielkich rusztowań, no przy pomocy mieszkańców, którzy wykonywali elementy takie, które umieli zrobić, prawda?
Mhm. Mhm. Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Generalnie największy ich wkład to ten projektowy oraz ten płasko, płasko, oraz te płaskorzeźby, ceramiki, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo to są integralne części przestrzenne tego wszystkiego.
Mhm.
Ale też takie elementy, tam na przykład są takie murale, gdzie ludzie wmalowywali swoje kwiaty, więc około tysiąca ludzi tych kwiat, te kwiatki wymalowało.
Mhm. Mhm.
Wymyślaliśmy sposoby takie, żeby ci wszyscy ludzie jak gdyby no, byli współautorami tego przedsięwzięcia, a oni wymyślali znowu swoje pomysły na to, żeby to stało się wspólne dzieło.
Mhm.
I tak jest w istocie. Jest duża dbałość o to. W ciągu tych, tego okresu nie nastąpiło ani jedno zniszczenie. Nikt się nie odważył, chociaż tu policja przyjeżdżała, przestrzegała, że to będzie zniszczone i tak dalej, że nie ma sensu.
Mhm. Czyli... Mhm.
Dowód jest na to, że taki sens był i warto robić.
Czyli słuchaj, tak, czyli słuchajcie, jest prawda taka, że po prostu ta sztuka wygrała ze wszystkim, można powiedzieć.
Myślę powiedzieć, że wygrała,
Mhm.
Tak jest.
no.
Mhm.
I zjednoczyła
To spełni,
Mhm.
ludzi i wygrała po prostu.
tak, spełniła funkcję.
Mhm.
Tutaj mało tak powiedziane, bo
Mhm.
Jest dużo przyjeżdżających, oglądających.
Tak, nawet tutaj powiem wam, że jak dzisiaj byłem, to yy, widzieliśmy kilka osób po prostu, które już tutaj oglądały, robiły sobie zdjęcia, czyli podejrzewam, że to nie byli mieszkańcy, tylko po prostu osoby, które przyjechały specjalnie, żeby, żeby po prostu sobie zrobić zdjęcie i zobaczyć takie fajne, fajne miejsce.
no, wycieczki to mamy z całego świata, z, z Kanady, Australii, no w ogóle z...
Mhm. Mhm.
W tej chwili po tym sezonie takim, no, taka sytuacja jaka jest, no to jest pusto, można powiedzieć.
Mhm. Mhm.
Ale normalnie to w soboty, niedzielę to tu wycieczka za wycieczką, całe korowody idą. Także jak taka, jak,
Dobrze się wstrzeliłem w sumie trochę. Teraz będę mógł y, puścić dalej w świat to i mam nadzieję, że trochę więcej ludzi przyjdzie. Ale y, wydaje mi się, że miejsce jest fantastyczne. Jest, nie wydaje mi się, po prostu miejsce jest naprawdę fantastyczne, więc, y, więc każdego zapraszam serdecznie tutaj. Patrzcie, jaki tutaj paw jest.
no to jest jedna z moich pierwszych prac.
Mhm, okej.
Z tych.
Okay. A, a czym to, y, czym to przyklejaliście?
To jest na, na Atlas Plus.
Aha. A, okej.
Normalnie, mrozoodporny, elastyczny taki w miarę, że solidnie to trzyma.
Mhm. I nawet żółwia mamy, patrzcie. To jest, powiem wam, że to jest tak zagospodarowane świetnie.
No tutaj jest,
Tu mamy...
tutaj mamy jeszcze osę, pod którą jest kapsuła czasu.
Aha. Aha. Okej. O, świetnie.
Montowana jest kapsuła czasu. To jest wyraczek.
Czyli ta kapsuła czasu jest pod tą osą?
Tak.
Pod tą dużą, rozumiem, tak?
Tak, tutaj pod, pod odwłokiem jest kapsuła czasu, tam jest zdjęcia chyba z dwustu osób, podpisy.
Okej. Okej. Aha. Tu mamy, zobaczcie, taką bramę. Ja przelecę może tylko szybko.
Tutaj też jest taki przykład, jak działa sztuka, bo przedtem tutaj urzędowali dopalacze.
Aha. Mhm. Okej, okej, rozumiem.
Ludzie, ludzie w ogóle nie wchodzili tutaj, bo się bali.
Okej.
I za sprawą właśnie pomysłu Mariusza Mikołajka zagospodarowaliśmy ją.
Mhm. Aha.
Ta brama to była mekka narkomanów tutaj.
Sakra.
To, to było...
I to były naprawdę, no to była, to była gehenna dla naszych mieszkańców.
Mhm. Mhm.
Natomiast teraz sprawa się ustabilizowała, wyciszyła. To jest...
Ja, ja muszę powiedzieć właśnie, że przez tą bramę zobaczyłem to miejsce. I powiem wam, że byłem w takim szoku, jak ja wyszedłem tutaj, to mówi, ja pierdzielę w ogóle, co...
Mhm.
bo ja nie sprawdzałem, my naprawdę y, przypadkiem tu trafiliśmy.
I to jest, to jest raz, nazwaliśmy to przejście Mariusza, a drugie przejście Witka Liszkowskiego, tam jest super sprawa, bo jak oprowadzałem prezydenta, aż go zatkało, jak spojrzał na to przejście.
Aha. Mhm. Okej. Okay. No właśnie, ja się nie dziwię wcale, pewnie sam tutaj przychodził z rodziną. Ja będę wszystkich...
A, my, a, a ty byłeś na tym drugim podwórku? Też byłeś tam.
Nie chyba.
Rozmawialiśmy tak, że tylko patrzył na mnie, ja tam na niego, jak to w trakcie rozmowy.
Aha. Okej. Mhm.
I dochodzimy właśnie tak jak teraz. Witkiewicz. I ja mówię, nie, patrz, patrz, że to jest Witka.
Aha. O kurczę, niesamowite to jest.
Spojrzał tu. To właśnie to,
Ale zauważyłem, że to już jest inny styl trochę. Tam był taki malowniczy, taki bajkowy trochę, a tu już...
tak, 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 tak. To są struktury.
Mhm.
To są struktury Witolda. Z jego cechu on właśnie kimś tym się wsławił, że struktury. I tutaj jak żeśmy właśnie wchodzili do z, z prezydentem, prezydent stanął i o kur...
Okej. Mhm. Mhm. No, no tak, no bo to robi takie wrażenie piorunujące. Tym bardziej, że on możliwie wiedział, jak te bramy wyglądały wcześniej. Przyjeżdżając pewnie samochodem, czy...
No ty tak, odwiedzał.
czy... Aha.
Patrząc na ten etapie postępu, jakie to jest, że to jest...
I to, to było namalowane tak, jak można powiedzieć, za jeden raz, czy po prostu później jakieś rzeczy były dorzucane?
Nie, to już to już Witek, no szkoda, że go nie ma, bo on by sam powiedział o tym.
Aha, okej. Aha.
Zaraz, zaraz powinien nadejść.
Okej.
To wszystko, każdy ten to ręcznie malowane, drabiny, to takie strukturki właśnie, to jest coś wspaniałego.
Stół, patrzcie. Aha.
No tutaj mieszkańcy Witek rzucił hasło z kolei na, że przynoście co się da, no to już tam zegary jakieś ten i on to wszystko wkomponował w tą swoją pracę.
Mhm. Aha.
Także to jest tak jakby pokój jeden,
Mhm.
drzwi, pokój, stół, na ten.
Tutaj widzę już taki bardziej ilustracyjny.
Znowu Chagall, tu mam.
Niesam, niesamowite kolory, takie kurcze bajkowe, nocne, co? Takie jest trochę jak na pograniczu snu.
Yy, tak, no bo to, to jest jego styl Chagalla właśnie.
Aha. Mhm.
I tam, tam mamy jedną ścianę.
Czyli żydowski.
I, tak. I tam mamy jedną ścianę do, do szczytu zrobioną, gdzie się udało.
Okej. Okej. Patrzcie, tu mamy jeszcze tego dużo. Tak naprawdę widzicie wszędzie sztuka. Tutaj mam takiego aniołka, który siedzi.
No i tutaj jest jeden albatros, on ma rozpiętości trzy i pół metra, z dołu nie widać.
Aha. Okej.
sto dwadzieścia osiem części, jak go robiłem, to jest z ceramiki zrobione.
Aha. Ojej.
Tamte są malowane, a albatros jest z ceramiki.
Aha. O kurczę, to jest niesamowite. Bardzo mi się to podoba.
No i tak, żeby <coughs> były fundusze, wszystkie ściany tak do, do no, ponieważ to by było super.
Bo zrobić. To jest naprawdę piękne.
To nasze, nasze marzenie, no.
No ale naprawdę dużo zrobiliście już.
A ile osób to robiło, tą pracę? Dużo?
No to różne.
Aha.
Tutaj chyba akurat tą ścianę to robiliśmy chyba z jedenaście osób.
Aha.
Udało, udało nam się z tego względu, że tu ocieplali ścianę i zostawili nam rusztowanie.
Mhm. O, to świetnie, naprawdę. O, zobaczcie. Wojna nawet. Mały żołnierz.
No tutaj szkoda, bo to był dalszy ciąg powstańców, powstań, ale zamalowali, bo ocieplali to.
Mhm. Mhm. Aha.
I to, to właśnie
No. To jest jak, jakiś impuls do działania teraz, żeby zrobić coś nowego.
tak trzeba to, to odświeżyć, odnowić w zasadzie, zrekonstruować, bo no, to jest Hani Mikołajek, ogród elfów.
Mhm. Mhm. Bardzo fajne. Bardzo ilustracyjne bym powiedział. Zobaczcie. Zobaczcie na tą ceramikę. Do tego jest niesamowicie dużo, naprawdę. Słuchajcie.
To jest no ale tutaj już zamalowali.
Aha, tu mamy zamalowane, co widać. Ale wierzę w to, że na pewno niedługo coś powstanie nowego. A co sądzicie o takich podwórkach? Czy chcielibyście mieszkać na takim podwórku? Wydaje mi się, że pewnie nie yy, każdy z was chciałby mieć takie kolorowe ściany. Zobaczcie, stare komórki, jak fajnie zrobione. Na górze słoń. Co to jest oto tutaj? To jest jakaś instalacja? To jest namalowane. Boże, ja myślałem z daleka, że to są prawdziwe druty.
To
Że to jest słup taki prawdziwy.
ścieniowane.
Ścieniowane, że...
No tutaj, bo to jest ośrodek Monaru.
A, okej, rozumiem.
No tutaj jak, jak psy to są z tego podwórka.
Aha.
Każdy, każdy pies miał swoją sesję zdjęciową.
Okej. Jeju, super, świetnie.
Wybieraliśmy najlepsze ujęcia i które były rzucane na, na ścianę.
Aha.
Stąd miejscowe pupile.
Kurczę, to trochę tych psów tutaj jest.
No jest. I to, i to jeszcze, jeszcze nie wszystkie, bo miejsca zabrakło.
Okej.
Tutaj jest...
A wielbłądy też macie, widzę, czy nie? <laughs>
A przydałby się jaka atrakcja.
No, dokładnie tutaj. Ale wiesz co, wydaje mi się, że chyba tutaj jest tyle atrakcji. O, to jest piękne też. Chodź, muszę wam pokazać to.
Tu mamy Monar, takie graffiti.
To Kamil, to Kamil, Kamil malował, Robertowski, on teraz studiuje architekturę.
Mhm. Okej.
Jest tutaj z kolei Hania Mikołajek malowała to z Kaplicy Sykstyńskiej. A to jest Anielica przeze mnie zrobiona.
Mhm. Świetna.
No jestem zadowolony, to jedna z moich pierwszych prac.
A ile się zajmujesz ogólnie ceramiką już czasu?
Zrobienie czegoś takiego?
Nie, ogólnie ile czasu, ile, ile lat już zajmujesz się tą sztuką?
No ja zacząłem dopiero tutaj, jak powstało sześć lat temu. A tak to z zawodu jestem ślusarz.
I to zrobiłeś?
Tak, i tutaj dopiero się okazało, że coś potrafię.
Czyli masz talent, naprawdę.
No tak, tak mówią. <laughs> No i to, to są te moje prace na tym murze.
Naprawdę. Ja... Aha.
I Ikar.
Ale powiem ci, że jesteś ślusarzem, ale to też jest artystyczne.
No manualnie tak.
Manualne, tak, bo po prostu musisz, po prostu obcujesz z materiałem, prawda, z formą.
Tak, tak, tak. No, tu, a tu jest ta Hania Mikołajek, to jest projekt Hani, a moja rzeźba i ceramika.
Aha. Aha.
To jest grafita, grafit, grafito, styl.
Styl grafito, tak?
Tak, to jest to, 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 to drewnianie.
Okej. Aha.
To się warstwy nakłada.
Mhm.
No, to jest Adam dwa, bo pierwszy Adam w piecu mi rozsadziło.
Aha. Więc jak widzicie, yy, prac jest bardzo, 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 bardzo dużo. Co tu? I tu mamy jeszcze Fridę. O, patrzcie. Aaaa! I Frida. O, i SpongeBob nawet jest. Tutaj mamy, zobaczcie, świętego i pufę, żeby ktoś sobie mógł spocząć. To było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą relację. Moimi gościami dzisiaj byli
Witek Liszkowski.
I Zenon Dębowski.